Witajcie w kolejnym odcinku z serii Auta lat 90. Jak zwykle zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania, co pozwoli rozwinąć kanał. W dzisiejszym odcinku na tapetę wjeżdża Daewoo Espero. Auto, o którym pewnie młodsze pokolenie nie słyszało. Daewoo Espero bazowało na konstrukcji Opla Ascony. Nadwozie zaprojektowane było przez Studio Bertone. Projekt ten początkowo był skierowany dla Citroena, lecz Francuzi nie byli nim zainteresowani. Został on jednak zaakceptowany przez południowokoreański koncern Daewoo. Od kwietnia 1996 roku Espero było montowane w warszawskiej fabryce Daewoo FSO. Zakończono jego produkcję w 1999 roku. Jak przystało na samochód klasy średniej, Espero było nieźle wyposażone. Silnik 1.8 miał mizerną dynamikę i sporo palił. Jednostka napędowa oparta była na silniku General Motors. Brak seryjnie montowanego układu ABS znacznie wydłużał drogę hamowania. Zawieszenie auta nastawione głównie na komfort jazdy było dobrze dostrojone. Espero było limuzyną klasy średniej za niewielkie pieniądze. Najtańszą wersję z silnikiem o pojemności 1.5 o mocy 90 koni mechanicznych można było kupić za kwotę około 35 tysięcy złotych. Dla bardziej wymagających użytkowników dostępna była wersja o pojemności 2 litrów i mocy 105 koni mechanicznych. Dobrze wyposażone Espero można było kupić za nieco ponad 50 tysięcy złotych. Jak zwykle zachęcam do komentowania i subskrybowania kanału i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.